Dzień dobry, dzień dobry. Tak, tak, wiem, stęskniliście się od wczoraj, więc spokojnie coś Wam tam dzisiaj nagram. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o pewnym takim schemacie, który zauważyłem, który nie jest wykorzystywany. Mianowicie wideo jako sprzedaż produktów i usług. Ogólnie nic nowego, ale no nikt tego nie używa. Wszyscy wiedzą, że to działa, ale nikt tego nie używa. Już tłumaczę, o co chodzi. Wchodząc na strony internetowe, zrobiłem sobie taki research. Wchodziłem na strony internetowe, szukałem usług, produktów i nie znalazłem ani jednej strony, ani fanpage'a, który wykorzystywałby wideo jako opis produktów, opis produktów lub usług. Przykładowo, przełożę to na moją branżę detailingową. Wchodząc na stronę jakiegoś studia detailingowego, nie znalazłem opisu w formie wideo pewnych usług. Były pakiety silver, gold i tak dalej, no normalne. I oczywiście dwustronicowy opis całego procesu. No spoko, ale mi się nie chce tego czytać. No umówmy się, ale ludzie już odchodzą od tego, żeby czytać. No, ludzie tak zapieprzają teraz, że mogą odpalić minutowy filmik, który wszystko opisuje i dziękuję. Ale nikt tego nie wykorzystuje. Każdy wie, że forma wideo jest najlepsza, ale nikt tego nie robi. I moją taką rekomendacją byłoby, takim pomysłem, który możesz wdrożyć w życie, jest taki research, zrób sobie taki audyt twojego sklepu internetowego, czy strony internetowej, czy fanpage'a. Czy jeśli ja wejdę na twój fanpage, przykładowo ty sprzedajesz usługi detailingowe, czy ja znajdę opis wideo, który mi go szybko pokaże? Za co ja będę mógł ci zapłacić? Bo klient ogólnie musi wiedzieć, za co ma ci zostawić pieniądze, tak? Zapłacić za usługę, co on będzie miał robione przy tym samochodzie, tak? Czy przy tej usłudze, co dostanie. Za co po prostu zapłaci. No i co ci to da, jeśli ten klient przyjdzie do twojego studia detailingowego lub sklepu, nieważne, to on już będzie na tyle doinformowany, że twoim zadaniem będzie tylko domknięcie sprzedaży. Nie będzie już znów tłumaczenie i przekonywanie klienta, czy ta usługa jest do niego dobra, ile ona kosztuje i dlaczego tak drogo, nie? <laughs> Jak zawsze.
I ten klient jakby już będzie na tyle doinformowany, że ty tylko przyjdziesz i domkniesz sprzedaż po prostu i masz klienta, tak? Ten mechanizm nie jest nigdzie wykorzystywany. Naprawdę, zobaczcie sobie na swoich ulubionych sklepach internetowych, na swoich ulubionych stronach. Warto się nad tym zastanowić i zrobić sobie taki opis usług jako wideo, pokazujący oczywiście cały proces. Nie tylko tak jak ja na przykład teraz mówię do Was przed kamerą, tylko pokazujący, jak to wygląda. Nawet może być w przyspieszonym tempie, bo niektóre procesy trwają kilka dni, więc przecież nie będziesz oglądał filmiku czterodniowego, nie? Tylko przyspieszone tempo. To, to, pach, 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 szybki opis i dziękuję. Na pewno będzie to lepsze niż, wiesz, litania opisu pod usługą, bo nikt tego nie przeczyta na bank. A drugą taką rzeczą, czytając pewne opisy usług, zauważyłem, że są pewne zdania, wyrażenia, frazy, których nie rozumiem, po prostu one są branżowe. Czyli na przykład ty oglądasz ten filmik i nie jesteś z branży detailingowej, ja ci powiem, że zrobię ci w tym pakiecie to, to i tamto i do tego jeszcze dekontaminację lakieru, no to ty nie będziesz kompletnie wiedział. Jeśli będziesz jeden na jeden, to ci to wytłumaczę, ale gdy ja to napiszę w formie pisemnej, to tobie nie będzie się chciało wejść w stronę internetową i poszukać, co to jest ta dekontaminacja i tak dalej, i rozłożyć wszystko na czynniki pierwsze. A w formie wideo, jeśli ja ci pokażę chociaż urywek 3-4 sekundowy, co to jest ta dekontaminacja, to to będzie bardziej przekonujące do klienta. Wydaje mi się, że może to być bardzo dobrą formą sprzedaży usług i produktów. W produktach jest tak samo, no. Możesz przykładowo, nie wiem, sprzedajesz płyn do mycia szyb, no to pokazujesz, tak? Możesz pokazać, jak myje ten twój płyn fizycznie. No i klient też w pewnym stopniu będzie przekonany bardziej do tego niż do opisu. No bo opis go nie przekona za bardzo. Nie wiem, co byś tam musiał mieć, jakiś talent lingwistyczny, naprawdę, <laughs> żeby kogoś przekonać do płyn do spryskiwaczy czy płyn do mycia szyb w opisie. Ciężko by było. Zawsze klienci, jeśli chcą kupić jakiś produkt przeważnie, no to wchodzą na opinie, rekomendacje, pytają znajomych i tak dalej. A ty możesz to zrobić w formie wideo, przekonać go. To chyba na tyle dzisiaj. To chciałem Wam opowiedzieć. Jeśli te wideo dało Ci jakąkolwiek wartość, daj lajka, udostępnij, subskrybuj. Będzie więcej takich materiałów. Pozdrawiam.